We Fiacie. Koledzy się zeszli, pomysł przyszedł do głowy i wnet się pojawił bourbon do picia gotowy. Wsiedli do Fiata, trunku podpijają i w pełnym żartu nastroju gadają. Minęła z godzina, butelka wyczyszczona, a panowie wygadani i ich buzia ucieszona. Niestety koledzy się pożegnać musieli i wysiąść z auta musieli, choć wcale nie chcieli. Drzwi się otwarły, a z nimi jeden leci na ziemię, drugi cały w śmiechu i jest mu jak w niebie, trzeci już wysiadł, lecz zrobił dwa kroki i na masce leży, sen goni głęboki. Czwarty nie chce z fotela się ruszać. Morału tu trzeba poszukać. Myśli i myśli, aż w końcu powiedział: gdy się pije, to się nie siedzi, bo potem błędnik nam, moi drodzy koledzy, bredzi.